Cześć!
Hej, hej. Witajcie ponownie.
Witamy. Dzisiaj czujemy, że jest chłodek mały.
Ile tam było? dwanaście stopni po drodze.
No, dwanaście stopni. Jeszcze jak się jedzie pod górę, to pół biedy.
To pół biedy.
<laughs> Ale z górki, no ciągnie, ciągnie. Dzisiaj jesteśmy, nie wiem, czy będziecie wiedzieć, gdzie dojeżdżamy. Ale dzisiaj mamy zamiar zdobyć twierdzę. <laughs> Twierdza jest w Srebrnej Górze. Tam będziemy robić traski. Yy, mamy zamiar trochę poćwiczyć na bike parku. Co wam powiem? To wam powiem. Ale zobaczcie.
<laughs> Ochroniacze.
<laughs> Są ochraniacze. Na razie na jedną część ciała. Póki co na nogi. O, tu jest czarna traska. Ale my chyba jedziemy do góry, prawda?
Ale no właśnie nie pamiętam, jak to było. Zobaczymy. Najwyżej sobie tylko rzucimy okiem na twierdzę, jak wyglądała, i wrócimy tu. Fort, Fort Donjon. Don, Donion.
Jean Valjean.
<laughs> Donjon.
No. Jest i bike park. Wiesz co, bo ja sobie tu poskaczę z tego, nie?
A tamta jest chyba jeszcze mniejsza. To tamte proponuję na początek.
Które?
No to tutaj usypane.
Aha, no, no, no. Tak, tak. Bo ta była dosyć wysoka, jak się tak patrzyło, no.
Daj spokój, na pierwszy rzut tego nie bierz.
To, przejedziemy? Wow! Brawo! <laughs> Przejechaliśmy. W tamtym roku miałam z tym problem.
Tak? Ja z moim uszkodzonym krzyżem na odcinku L pięć S jeden już się nie będę bawił w takie wygłupy. Ale Ania jak najbardziej, ona lubi takie rzeczy. Niech sobie ćwiczy. Zobaczymy, jak jej tutaj pójdzie. Fajnie!
Tam jest gorąco.
Będziesz tu jeszcze skakać?
Zajebiście.
<laughs>
Ale czas.
Aha. Ktoś tu się zakochał w parku. Pomału się przymierzamy na te drewienka. Ale jeszcze nie.
<laughs> Ochraniacz poszedł.
No, jak nic.
Inauguracja.
<laughs> Sezon ochraniaczy rozpoczęty.
Ale co, po ręce?
Nie, ręce to stare.
Ręce, które leczą, yy, kaleczą się.
<laughs> Nie, to była stara rzeźba. Jeszcze raz.
O, ja nie wytrzymam z tą dziewuchą. I tak samo, tylko że tu masz e, ewentualnie, że jak się wystraszysz, to zjedziesz po tym, nie? A tam już nie masz tej ewentualności.
Czyli tutaj też masz skoczyć?
Tu też masz wyskoczyć i spaść tutaj, no.
Czyli to jest wyższe jeszcze. Czyli trzeba z tego.
Czyli albo ten, albo ten dzisiaj trenujemy.
Jedziemy.
A jak się odważy, to tamten.
Nie. <laughs> Ten chyba nie.
I staraj się, wiesz, ciężar ciała do tyłu przenieść, tak jak na tamtych hopkach. Nic się tutaj inaczej nie skacze. Po prostu trzeba jechać i się nie wystraszyć.
Słabe!
<laughs> Słabe. Coś czuję, że pójdzie to największa. O i teraz zrobiłaś ten błąd, że podniosłaś kierownicę. No nie wolno tak. Ciężar do tyłu tylko.
Dobrze, szefie?
Ale już tył klepnął.
Tył klepnął, nie?
No, to już jest wysoko. Nie próbuj z tej największej. No jak tam chcesz, nie? Ale nie polecam. Bo jak się tam wystraszysz, to kaplica, nie? Tam jakbyś zahamowała.
Jadę.
No co, z tej najwyższej? No nie żartuj, z tej średniej jeszcze skacz, bo jeszcze ci nie szło.
O kurde, miniaki, co? Dajemy?
Nie wiem.
Co ty na
Ja nic nie mówię, ja odradzam.
Od razu. Dobra. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Ja pierdzielę. Nie wierzę po prostu. <laughs>
Zrobiłam to!
O kurka wodna. To jest ona.
Ci powiem.
Mam okazję uściskać tę panią, która wyskoczyła z najwyższej hopki w Srebrnej Górze.
Yeah. Oj.
A co pani taka mokra?
A troszeczkę się zgrzałam.
Elektryka mamy czy co?
O.
O. Jak się pani to udało zrobić?
Tak się zastanawiam.
<laughs> Rower mówi, dalej nie jadę.
<laughs> Chyba tak.
Jak wrażenia?
No, nie powiem, że nie był stresik.
Pro, po, po...
Ale jak już się jedzie, to już jest spoko.
Podejdź jeszcze raz tam, stań obok tego.
Ale jest git.
Nie.
Ale wiesz co, nie tak... Nie jest takie straszne.
No to pierwszy moment jest najgorszy, nie?
Tylko to coś, co nie widzisz po prostu, gdzie spadniesz, nie?
No.
I to jest takie stresujące trochę, ale tak to, to jak już wylecisz, to już, to już lecisz.
<laughs> To już dziej się, niech się dzieje co chce.
No właśnie.
Bułka z masłem.
Nie jest to takie złe, naprawdę.
<laughs>
A co? Idziemy skoczyć? Tutaj? Boicie się? <laughs> Z której chcecie najpierw? Z malutkiej? Dobra. Hop. <laughs> Jedziemy średnią. Hopla. Wow! No to jedziemy duża. Zapnijcie pasy. I jak? Fajnie, co? Jeszcze raz zrobię to z wami. Podobało wam się, wiem. Elegancko. Yeah! I skaczemy. I hop. Wow. <laughs> Zjeżdżamy. No i tu można wyskoczyć, ale no nie. Jezus. Jak oni tu skaczą? O kurczę. Wam powiem, że jest stromo.
<laughs> Ale tu stromo. Ja pierdzielę. Uf. No i to jest to, co ćwiczyliśmy. <laughs> Wyszło. O, ale tutaj jest normalnie maks. O jasny kwit. <laughs> Normalnie uszy się zatykają. <laughs> No, powiem wam, fajna traska. Jest bardzo wymagająca, jest straszne stromizny. Normalnie cały czas na hamulcu, ale było super.
Nie myśl, tylko jedź.
<laughs> No nie był to skok życia. <laughs> No, na którymś tutaj z nich wow. Leżałam. I teraz też leżę. <laughs> To się wytnie?
Kurde, to wstyd jechać w ogóle. Ja nie, ja nie chcę być na tym nagraniu. <laughs> Ja tutaj jadę jak emeryt.
<laughs>
Tylko się modlę, żeby się nie wypierdolić. <laughs>
Jesteśmy po postoju. Jest zimno. <laughs>
Oj, oj. <laughs> A co pani taka fioletowa na ustach?
A nie widać.
<laughs> Ja widzę.
No. O lala. O kurczę. Stop, stop. A co to się stało? <laughs> Co za kij? Dla Boga.
Tak się zjeżdża ze złola.
<laughs>
<laughs> Widziałem, jak ty szłaś bokiem, mówię, ja pierdolę, nie? Nie będę tu zjeżdżał po tych kamlotach.
No.
Zejść nie idzie, a gdzie zjechać? Też może jakby się dobrze rozpędzić, to by się zjechało.
No gdzie? Którędy? Nie wiem. No, pan, który powie, mówił, że tu jest hardcore, to jest hardcore.